Lubelszczyzna posiada ogromne zasoby kapitału społecznego i kapitału naukowego. Tutaj jest wiele uczelni, które kształcą młodzież, ale ja zauważam, że wyczerpuje się, wyczerpują się zdolności i potencjał tego kształcenia. Kształcimy specjalistów od marketingu, kształcimy specjalistów od spraw zarządzania, politologów. Budowa nowego okręgu przemysłowego w rejonie Lubelszczyzny wytwarza nowe szanse także dla właśnie nauki. Zagospodarowania tego kapitału społecznego w zupełnie inny sposób. Stworzenia ogromnej ilości miejsc nauki dla inżynierów. A inżynierowie są solą przemysłu, są solą biznesu i to jest wielka kolejna szansa cywilizacyjna i naukowa dla Lubelszczyzny, którą uważam, że powinienem promować w Parlamencie Europejskim. Budowa Centralnego Okręgu Przemysłowego odbije się w mojej ocenie pozytywnie na całym lubelskim świecie naukowym. Kształćmy inżynierów, którzy pozwolą nam zbudować Centralny Okręg Przemysłowy.